Biała grań. Bądź jak to woli Whiterun.
Jakieś kłopoty?
Dobrze pamiętam Whiterun, nie? To ty jesteś od tej strzały?
Ach, jeszcze kilka godzin i zakopię się w ciepłe futra.
Nope. Pudło.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia. Może schowasz tę swoją głupią dumę i poprosisz o pomoc Eorlunda Siwowłosego.
Ha, prędzej uklęknę przed Ulfrikiem Gromowładnym. Poza tym Siwowłosy nigdy nie przygotowałby stali dla Legionu.
Jak chcesz. Wezmę tę robotę, ale nie spodziewaj się cudów.
Aha. I Dolaf.
Siwowłosi czy dziecięta wojny?
Co?
Masz kamienie w uszach? Pytałem, po czyjej jesteś stronie? Siwowłosych czy dzieciąt wojny?
No nie wiem, o co pytasz, chłopie. Co wybrać? Co polecacie? Nie mam pojęcia kompletnie, o co ci chodzi.
Jeszcze nic nie wiesz o tym mieście, co? W Białej Grani istnieją dwa klany, oba bardzo stare i szanowane. Jedyna różnica jest taka, że siwowłosi odwrócili się plecami do cesarstwa, a my, dziecięta wojny, pozostaliśmy lojalni. Więc pytam jeszcze raz, siwowłosi czy dziecięta wojny?
No, dziecięta wojny raczej, nie?
Więc powiadam witaj, przyjacielu. Wiedziałem, że jesteś bystrą osobą w chwili, w której na ciebie spojrzałem.
Łysy z Brazzers.
Niech żyje cesarstwo!
No nasz to jest łysy z Brazzers, tak? Ewidentnie, tylko mamy aktualnie noc. Więc w nocy dużo nie zrobimy tutaj.
Tak?
Nie?
Pojawi... Farma Pelagia, ta, która... Uczciwa zapłata za uczciwą pracę.
Masz kapustę. <laughs> Koleś.
Zna...
Kup coś ze
Pomagam mojemu ojcu bardziej, niż się ludziom wydaje.
Większość jej towaru pochodzi z mojej farmy.
Hmm, całkiem sporo. Powiedziałabym, że nieźle sobie radzimy. Jeśli ktoś nie boi się ciężkiej pracy, głodu nie zazna. Za miasto odpowiada Jarl, który zarządza nim ze Smoczej Przystani. To ta forteca na wysokim wzgórzu. Ale pewnie bardziej interesuje cię Jorrvaskr, sala biesiadna towarzyszy. Ich czyny wojenne i odwaga są legendarne.
Porozmawiaj z Heroldem Towarzyszy.
W takim razie ja już sobie pójdę.
Planuję. Tylko potrzebujemy dnia. Zdecydowanie potrzeba nam dnia. Czy I Live It jest bezpieczny? Nie wiem, co to jest I Live It, więc nie wiem. Dobra, mamy dzionek. O. Ludzie się nagle pojawili znikąd. Tak to właśnie, drogie dzieci, działa.
Bogowie dali ci dwie ręce, a ty używasz obu do władania bronią.
Wyglądasz gorzej, niż ja się czuję.
<laughs> Dzięki.
Godne uszanowania.
Jasne, jak sobie chcesz.
Lilith Dziewicze Krosno.
Chcesz porozmawiać ze staruszką? Hmm? Zrobić dobry uczynek?
Często odwiedzasz dzielnicę chmur? Ach, co ja mówię, to jasne, że nie.
Ja i moja przyjaciółka Maven. Znasz Maven z Pękniny?
O, zabrało to całe lata.
Wiemy, gdzie jest nasze miejsce na świecie. Znamy też miejsce innych.
Dość mam zmartwień ze zwykłymi absztyfikantami.
Bardzo udany interes, rzecz jasna.
A tu jeszcze ten Bart, najgorszy z nich. Co ten Bart Mikael o mnie wygaduje? Sam się prosi o sztylet w grdykę. Słyszałam, jak się przechwalał pod chorągwianą klaczą, że okiełzna mnie niczym nord ujarzmiający dzikie zwierzę.
Tak, zrobić dobry uczynek. <laughs> Dokładnie.
Jeśli chcesz spróbować, droga wolna, ale nie sądzę, by cokolwiek mogło trafić do tej jego pustej czaszki.
Interesują się to mężczyźni.
Nawet nie masz pojęcia. Oświadczała mi się połowa mężczyzn w Białej Grani. Niektórzy nawet byli kawalerami. Nigdy tego nie zrozumieją. Żaden bukiet kwiatów, żadne słodkie słówka nie zmienią mojej decyzji. W tej chwili liczy się tylko moja córka Mila. Żaden mężczyzna nie stanie między mną a moją córeczką.
Tak, pogadamy w za parę lat o zięciach.
Pamiętaj, codziennie świeże owoce i warzywa. W większości.
W rzeczywistości doradzam Jarlowi w sprawach politycznych.
Gdzie jest kupiec tego? O, jest.
Oczywiście mój wkład jest bezcenny, ale i tak prawdopodobnie tego nie zrozumiesz.
Drobiazgi i świecidełka na sprzed. Takie pytanie może zadać tylko ktoś nowy w tym mieście. Mój mąż Eorlund zajmuje się niebiańską kuźnią Jorrvaskr. To sala biesiadna towarzyszy. W dziewięciu dzielnicach nie ma lepszego kowala. Zapytaj go o jego pracę. Tylko o tym można z nim porozmawiać.
Steki godne Jarla.
No, i może jeszcze o tych nadętych, cuchnących łajnem dzieciętach wojny.
Zajdź i sprawdź mój wybór najlepszy w mieście.
Gdzie jest Jorvaskr?
Wejdź po schodach prowadzących od rynku i spójrz na prawo.
Jorvarstak.
Nie sposób go przeoczyć. Trzymaj się. Podej. Dla niektórych to nic.
A co masz ciekawego na sprzedaż?
Dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Wytrychy. E, nic ciekawego nie masz, pani.
Daj znać, jeśli będziesz potrzebował biżuterii.
Niech zgadnę. Ktoś ci ukradł słodką bułkę.
Słodką bułkę? Dobra, nie mam więcej pytań.
Szkoda, prawda?
Prawda. Przykra sprawa.
Zasługujesz na nasze uwielbienie, bo jesteśmy jednością. Po twym w niebo wstąpieniu ósemka stała się dziewiątką. Byłeś pośród nas, Talosie, nie jako Bóg, lecz jako człowiek.
Nie chcę nawet zaczynać tej dyskusji. Dobrze idę? Dobrze chyba, nie? Sven, idziesz? Idziesz, dobra. Smocza przystań. Dragon's Reach. Ciekawe z jakim nadzieniem.
W takim razie co mam zrobić? Nic?
Mój panie, proszę. To nie jest czas na nieprzemyślane działania. Potrzebuję więcej.
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
W takim razie kto to jest?
Hmm. Wieści z Helgen, no.
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili. Podejdź, Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Łoki.
Bez sensu takie stanie. Powinniśmy ruszyć na gromowładnych. Nie jestem człowiekiem. Jestem bronią w ludzkiej postaci. Wystarczy mnie wyjąć i skierować w stronę wroga.
Jestem dowódcą Straży Białej Grani.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
Mm, tak. Może nie mówmy wszystkiego mu, co?
Na Ismira Irileth miała rację. Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Falkred uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi.
Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku.
O, stalowa zbroja, spoko.
Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Aha. Jarlu. Lecę, pędzę. Jaka cisza na czacie, tak, wszyscy się wsłuchują.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem. Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
Właśnie, co to ma do czynienia ze smokami?
A, nie jesteś prostym najemnikiem. Widzę, że potrafisz też ruszyć głową. Czyżbym miał do czynienia z naukowcem? Gdy opowieści o smokach zaczęły się rozprzestrzeniać, wiele osób lekceważyło je, twierdząc, że to zwykły wymysł i plotki. Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. Głupcy zawsze uznają za niemożliwe rzeczy wykraczające poza ich doświadczenie. Ja jednak zacząłem szukać informacji o smokach. Gdzie się podziewały przez cały ten czas? Skąd się wzięły? Ja, e, dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk.
Mam go!
Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
No nie. Masz na myśli ten stary kamień, tak.
O! Smoczy kamień z Czarnygłazu! Udało ci się go znaleźć! Ha, widać, że ulepiono cię z innej gliny niż tych prostaków, których zazwyczaj przysyłał mi Jarl.
W tym miejscu kończy się twoje zadanie, a zaczyna moje. To będzie bardziej umysłowy wysiłek, tak często w Skyrim niedoceniany. Niestety.
Mhm.
Farengar!
Co jest?
Ciekawe, czym Irileth tak się emocjonuje.
Musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Smok!
Smok?
Ależ to interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać.
Okej. Tylko tutaj mamy jeszcze kolesia, z którym musimy pogadać.
Jarl, jak pewnie możesz sobie wyobrazić, jest bardzo zajęty.
A,
Być może ja mogę ci pomóc.
wykonanie zadania.
Doskonale. Wiele ci zawdzięczamy. Oto nagroda.
sto złota. No dobra.
To stara opowieść, ale znają ją doskonale wszyscy, którzy służą w twierdzy. Dawno temu żył potężny bohater Nordów, Olaf Jednooki. Olaf stoczył bitwę ze straszliwym smokiem o imieniu Numinex. Walka skończyła się pojedynkiem na szczycie góry Antor. Olaf wyszedł zeń zwycięsko. Pogromca smoka wrócił w blasku chwały do Białej Grani. Zgodnie z jego dekretem twierdzę przekształcono na więzienie dla Numinexa. Od tamtej pory aż do dziś nasza twierdza nosi nazwę Smocza Przystań.
Spoko. Tak, tam smok atakuje,
Miłego pobytu w Smoczej Przystani.
a ja gadam o pierdołach. Chwila, czy tędy jest jakieś inne wyjście, czy... Hmm, chyba tędy nie powinienem iść.
Jakieś kłopoty?
Czy jednak? A nie, dobrze. Dobrze pamiętam. Na jakim gram poziomie? Teraz na ekspercie. Ktoś wie, gdzie tam ci poszli? Czy teraz będzie ten atak smoka tam gdzieś hen hen? Właśnie, gdzie ja poszedłem? Cholera, trzeba iść za nimi.
Na górę w Smoczej Przystani. A, tam. O, jest nawet znacznik.
Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję twojej pomocy. Idź z Irileth i pomóż jej w walce ze smokiem. Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas.
To.
Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara. W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście. Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Powinienem się przyłączyć.
Wiemy, że pomagasz Jarlowi.
Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Gdyby wszyscy przybysze byli tacy szlachetni.
Nie, nie mogę ryzykować utraty was obojga. Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta przed smokami.
Uważaj, jeśli będziesz przekraczać rzekę na wschodzie.
Jeszcze jedno, Irileth.
Stary Hajwar, Żelazna Ręka i jego zbóje siedzą w jaskini zwanej Strażnicą Białej Rzeki.
To nie jest misja, w której chodzi o śmierć czy chwałę. Muszę wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie martw się, panie. Jestem uosobieniem ostrożności.
Trochę za dużo naraz tutaj ludzi gadało. Ja dostałem tak, stalowy hełm i stalową zbroję. A żelazne syfy oddam Svenowi.
Jestem tuż za tobą.
Mam nadzieję, że żadnej choroby się ode mnie nie złapie.
Co mam nieść? Ty przodem, ja za tobą.
Wow. A ja jak wyglądam? O Boże. Badziewnie to mało powiedziane. Zaraz, a ja bym... Nom, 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 nom. Mogę coś poukradać? Mogę poukradać. Jaka przykra sprawa. To zanim pójdziemy na smoka, to sobie trochę sobie trochę popożyczamy rzeczy. Może ile w ogóle... Ile w ogóle książkałek. O, ładny, ładny widok. A gdzie są komnaty pana Jarla? Ja się pytam. Hmm.
Ej, uważaj!
A, to są kwatery chyba. Albo i nie. Tylko to jest na mistrzu, więc... Że niskie są, są szanse, żebyśmy teraz to... O, uczeń.
Jej. Tylko to jest wartość taka, że zerowa.
Nie obijaj się. Czym mogę służyć rodakowi?
A ty ktoś jest.
One of the new... Absurd that you can't get good sweet rolls. In the skeever hole of a city.
Dobra, ale angielskiego głosu się nie spodziewałem. Przyznam szczerze. Tego się nie spodziewałem. Dobra, spadamy, idziemy, idziemy do tej wieży, strażnicy. W końcu smok atakuje, tak? Tak? Boże, dziecko z Anglii zabij. <laughs> Ojejku.
Nie obawiaj się. Będziemy gotowi, nieważne czy to smok, czy gigant.
Jaki kamyczek?
Strażnicy w Smoczej Przystani mówią, że Jarl zawdzięcza ci pomoc.
No to kiedy już tam wrócimy, spokojnie. Zaraz.
Dziecię wojny! Oddawaj pieniądze!
Nie. Nie mam pieniędzy.
Daj mi pięć septimów, albo rozwalę ci nos.
Bojowa.
Nie, proszę. Naprawdę nic nie mam, Braid. Jutro dam ci dziesięć septimów, tylko mnie nie bij.
Na jutro dziesięć septimów, małe dziecię wojny. Albo rozwalę ci nos i buzię.
Chędo żona.
Na co się tak gapisz? Nie boję się ciebie, wiesz?
<laughs>
Nawet jeśli jestem mniejsza.
No jesteś. Ewidentnie. Dobra, lecim, pędzim. Mega P, J P, J P. Jestem tu w stanie jakoś szybko się przedostać? Jestem.
Daj mi spokój.
A, tak. Zaraz będzie ciekawa scenka. Idzie ten Sven? Gdzieś tam się zagubił po drodze. Nie szkodzi.
Jeżeli ktoś nie grał w Skyrima, to zaraz będzie opad szczęki. Sven, <laughs> tak, Sven podrywa tamtą małolatę. <laughs> No ewidentnie gdzieś tam się zagubił po drodze. Zapiszę grę na wszelki wypadek, ale wątpię, żeby to się przydało. Chociaż...
Nie widać smoka, ale wygląda na to, że tu był. Wiem, że sytuacja nie wygląda najlepiej, ale musimy dowiedzieć się, co się wydarzyło. I sprawdzić, czy ten smok wciąż gdzieś tu się czai. Rozproszyć się i poszukać ocalonych. Musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie, wracaj!
Jezus.
Ciągle tu jest! Złapał Krokiego i Tora, kiedy próbowali uciekać.
Strażniku, co się tu stało? Gdzie ten smok? Mówże!
Nie wiem. Niech Kinaret ma nas w swojej opiece.
O, Sven.
Znowu wraca!
Nadlatuje! Znajdźcie osłonę i nie próbujcie!
Siema. Oh shit, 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 shit. Gdzie ten smok? Dobra, jedziemy na niego z toporem. Oj, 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 oj.
No dalej, walcz!
O Jezus. No, cholero Tylko nie zwiewaj mi tutaj, skubańcu. Daj mi choć raz się dziagnąć tym toporem. W ogóle po angielsku gada smok. Boże. Bierem wszystko. Skorzystaj z nowej mocy krzyku. A, zaraz.
Nie wierzę własnym oczom. Ty jesteś smoczym dziecięciem. W najstarszych opowieściach z czasów, gdy w Skyrim żyły smoki, smocze dziecięta zabijały smoki i kradły ich moc. Z tobą też tak było, prawda? Udało ci się pochłonąć moc smoka.
Dragonborn! Dovahkiin.
Możemy to sprawdzić. Spróbuj krzyknąć. Jeśli wierzyć starym legendom, jedynie smocze dziecięta potrafią krzyczeć bez przygotowania. Tak samo jak smoki.
Ty jesteś smoczym cieciem.
Oczy dziecię? O czym ty mówisz?
Zgadza się. Fus! Opowiadał historię o smoczych dzieciętach.
Wszystkie świętości to krzyk, jak siwobrodzi na swej górze.
Ci, w których żyłach płynie smocza krew, jak sam Tiber Septim.
Nigdy nie słyszałem, żeby Tiber Septim zabijał smoki.
Wtedy nie było żadnych smoków, kretynie. Wracają po raz pierwszy od... zawsze. Stare baśnie mówią o smoczych dzieciętach, które zabijały smoki i przejmowały ich moc. To o ciebie musi chodzić.
Co ty na to, Irileth? Uporczywie milczysz. Irileth, no już, powiedz! Czy ty wierzysz w te bajania o smoczych dzieciętach?
Hmm, lepiej, żeby niektórzy z was trzymali buzię na kłódkę, zamiast kłapać dziobem na tematy, o których nie mają zielonego pojęcia. Oto martwy smok i to akurat potrafię pojąć. Wiemy już, że da się je zabić. Nie potrzebuję jakichś mitycznych smoczych dzieciąt. Potrzeba mi kogoś, kto zdoła położyć smoka.
Nie zrozumiesz, Huskarlu. Nie jesteś Nordem.
Przemierzyłam całe Tamriel i widziałam wiele równie dziwacznych rzeczy jak to. Sugeruję raczej zaufać sile ramion niż opowieściom i legendom.
To był krzyk. Ty naprawdę umiesz. Nie może być inaczej. Naprawdę jesteś smoczym dziecięciem. Fus!
On przywołuje tłum!
No. <laughs>
To było najtrudniejsze starcie w moim życiu, a uczestniczyłam w wielu bitwach. Nie wiem nic na temat tej smoczej krwi, ale cieszę się, że z nami jesteś. Lepiej udaj się do Białej Grani.
Świeży oddech. <laughs> Tak, muszę zainwestować w tiktaki.
Ja
Dobrze, że jesteś po naszej stronie.
chcę wiedzieć, co tu się...